Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bedwarsów na moim kanale. Pod poprzednim odcinkiem z Bedwarsów dobiliście ponad dziesięć łapek w górę, więc jak obiecałem, zrobię kolejny odcinek z Bedwarsów. Ale stwierdziłem, że zrobię pewne wyzwanie. A to dlatego, że dzisiaj spróbuję zrobić niezniszczalne łóżko na, na Bedwarsach, czyli po prostu obuduję je dookoła obsydianem. Mam nadzieję, że to się uda. A jeśli takie odcinki was interesują i jeśli chcecie więcej takich odcinków na kanale, to zostawcie oczywiście łapkę w górę. To będę wiedział, że chcecie takie challenge i wyzwania na kanale z Bedwarsów, Skywarsów, z czegokolwiek. Piszcie również w komentarzach, jakie mogę robić wyzwania. Wasze wyzwania z chęcią będę robił i będziecie pokazani na odcinku i wasz nick i pokazane, co miałem zrobić. I oczywiście subskrypcja na kanale, aby nie omijały was żadne powiadomienia. Powiadomienia to oczywiście musicie dać dzwoneczek, ale żeby nie omijały was żadne filmy, dajcie subskrypcję na kanale. I co? Lecimy do odcinka. Okej, jestem na arence. Oczywiście wziąłem arenkę solo, żeby nie było... Po prostu chciałem się sprawdzić, jak będzie, jak, jak to będzie wyglądać na solo. E, dlatego wybrałem arenkę solo. solo. Oczywiście musimy najpierw zrobić osiem emeraldów, co będzie całkiem, e, całkiem ciężkie do zrobienia, zdobycie osiem emeraldów, żeby nasze łóżko nie zostało pokonane i zniszczone. Więc mam nadzieję, że się uda zrobić ten challenge. Lecimy od razu po obsydian. Tutaj oczywiście biały też leci. O, i spadł na dół. <gasps> Mamy dwa emeraldy. Tam są jeszcze emeraldy. Więc jazda. Dwa, super. Kolejne dwa. I jeszcze dwa potrzebuję, jeszcze dwa potrzebuję. Nie, rozwalili mi łóżko. Kolejna ręka, blisko są emeraldy, więc lecimy szybciutko. Szybciutko lecimy po emeraldy. Dobra, jazda szybko. Dobra, mam cztery emeraldy, wracam do swojej bazy. Taki obrót sytuacji mi się podoba. Teraz szybko po kolejne cztery i mamy wygraną gierkę tak naprawdę. Mam kolejne cztery, lecimy do bazy szybko. Teraz byle nie zginąć z tymi emeraldami. Lecimy, szybko kupujemy. E, gdzie to jest tu? <laughs> O Boże, ale to jest, ale to jest memiczne po prostu. Nie, no. Widzowie, to jest zbyt potężne. Ja mogę chodzić, gdzie mi się podoba, żywnie i to wygram i tak. Dobra, spadaj, Byniu. <laughs> I spadł! Naprawdę? On się tego nie spodziewa. Nikt się tego w sumie nie spodziewa. Kto by się spodziewał, że ktoś tak tryharduje pod ten obsydian? No, nie wiem, ja szczerze nikogo nie spotkałem jeszcze nigdy w życiu, kto miał wszystko obudowane obsydianem. Nie wiem, piszcie w komentarzach, czy wy spotkaliście osobę, która miała wszystko, dosłownie wszystko do... No nie, nie, nie wszystko, ale która miała całe łóżko obudowane obsydianem.
Bo mi się to jeszcze nie zdarzyło. Dobra, no taka formacja może być go, no bez problemu takie coś tutaj przejdzie. Tutaj oddajemy wszystko. I przydałoby się pójść po... Właśnie, po diamenty. E, Aqua wpadł do dziury. Dam... <laughs> Dam w pułapkę Mining Fatigue. Ale to w ogóle wygląda jak kupa jakaś. Dam pułapkę Mining Fatigue. Proszę bardzo, tutaj cyk. Mining Fatigue, Fatigue, nie wiem, jak się to powinno czytać. E, whatever. E, poczekajcie, zamknę okno. O, spoko, no nie wiem. Jakby wydaje mi się, że to gierka już jest sto procent win. E, bo nie, nie, nie da się teraz tego przegrać, kiedy ja mam obsydian. Ale co, wezmę sobie diamenty i lecę ofensywę. Lecę ofensywę. Tak szybciorkiem. Lecimy ofensywną. Ofensywne. Także no. Tutaj Sharpness Sword od razu, solo upgrade, Sharpness Sword. Ech. Wydaje mi się, że można iść na bójkę. No i tu w ogóle emeraldów nie zbierają. To ja sobie zbiorę emeraldy i zrobię sobie jeszcze diamentowe portki. Dobra, łatwo. Dobra, odłożyłem. On się nie spodziewa. On się tego nie spodziewa. Gdzie ten ziomek jest? On tu... No nie no, kurde. Ale wiemy, że ma diamentowy kilo. Wiemy, że ma diamentowy kilo, to trzeba uważać. Trzeba uważać, bo jeśli wiemy, że ma dia-, diaks kilof, to to może być troszeczkę mm, niefajne. Dobra, ja se biorę portki. E, solo upgrade. Nie, nie, tutaj. Item shop. E, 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 armor. sześć emeraldów, spoko. I tutaj... Aha, dwa diamenty. Nie mam diaksów, dobra, whatever. E, szybko bieremy tutaj cyk. E, Okej, ciach. Ale skąd miał diamentowy kilof? Jak się w ogóle tworzy ten diamentowy kilof? Tutaj mamy tools. Aha. A, dobra, czyli jednak da się rozwalić to łóżko diamentowym kilofem.
Dobra, tego to się nie spodziewałem. Myślałem, że tego się w ogóle nie da rozwalić. Cel odcinka zaliczony. Raczej powinienem powiedzieć. E, którędy Aqua do mnie przychodził? E, więc jazda. Aha, Aqua Team has been eliminated. Dobra, czyli został mi zielony. Został mi zielony. Dobra, dobra. E, rozumiem. Został mi zielony do zabicia. Ile kosztuje diak, diaks miecz? Cztery emeraldy, dobra, łatwo. Rozumiem, tam jest zielony, więc ja go atakuję, no nawet, nawet nie czekam. Wiem, że Aqua miał diaks kill off i raczej z tego zrobił, a wątpię, żeby zielony się spodziewał, że ja mam e, ten. Wątpię, żeby się zielony spodziewał, że ja mam tutaj, widzowie, jak to się nazywa? Okej, okej. Czy on serio ma łuk? Nie mam ani trochę emeraldów i to mi się nie podoba. Więc dobra. Lecimy po emeraldy. Kupujemy perłę. Tepiemy się do ziomka. I łatwo. Jeszcze sobie wypiję potkę niewidzialności, to dopiero będzie S wtedy. What? Co to był za dźwięk? Ej, nie wiem serialnie, co to był za dźwięk. Jakby Enderman... Aha! A czy mi pokazało gdziekolwiek, że... Że mój trap został aktywowany? To co, co ten ziomek się tepnął? Czy co jest grane? A on też ma obsydian. To super. Aha. Nie no, super. E, pff, no, nie wiem. Jakby... Nie wiem kompletnie, jak on się tam dostał, ale w każdym bądź razie zrobiłem niezniszczalne łóżko. Także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Oczywiście muszę wyjść z arenki.
Żeby wszystko było w porządku, nie chcę kontynuować. Tak. Także no, mam nadzieję, że, że odcinek wam się podobał. E, Mam nadzieję, że zostawiliście już łapkę w górę. E, Subskrypcję również. E, No, nie spodziewałem się takiej obrotu sytuacji, że nagle każdy będzie miał łóżko z obsydianu przebudowane, no ale dobra, mniejsza o to. W każdym bądź razie cel odcinka został spełniony. Zrobiłem, można powiedzieć, no trochę niezniszczalne łóżko, jednak chłop mi je zniszczył. Nie spodziewałem się tego, że da się mieć diaks kill off, przynajmniej ja go jeszcze nie robiłem. Więc teraz już wiem, że da się mieć diamentowy kill off na Bedwarsach. Także no, jeszcze raz, że oglądaliście, jeszcze raz dzięki, że oglądaliście odcinek. To na tyle. Widzimy się jutro, trzymajcie się i cześć.